Siemka wszystkim, z tej strony oczywiście Cabanek, a w dzisiejszym filmie powiem wam parę sposobów i porad na to, jak lepiej grać w Fortnite'a w sezonie szóstym. Zanim jednak przejdziemy do sedna tego materiału, chciałbym was poprosić o zostawienie tutaj łapeczki w górę, aby ten materiał trafił do większego grona odbiorców oraz subika. Teraz na ekranie wyświetla wam się pięć ostatnich osób, które zasubskrybowały ten kanał. Z góry wielkie dzięki, a jeśli to właśnie ty chciałbyś się tutaj pojawić, to chyba wiesz co robić. Dodatkowo przypominam wam jeszcze o wpisaniu mojego unikalnego kodu w sklepie Cabanek i już bez dłuższego przedłużania zapraszam was wszystkich do oglądania. Okej, a więc przejdźmy już do tego, jak zacząć grać lepiej w Fortnite'a w sezonie szóstym. A więc pierwszym sposobem w dzisiejszym materiale będzie to odpowiedni wybór miejscówki, czyli miejsca, w którym chcecie w danym meczu wylądować. Chodzi mi tutaj o to, abyście wybierali takie miejscówki, na których znajdziecie wiele pojazdów, czy też metalowych części, aby móc zdobyć z nich części mechaniczne, które w tym sezonie naprawdę są jedną z ważniejszych rzeczy w grze, bowiem dzięki nim jesteśmy w stanie skraftować i ulepszać nasze bronie. I taką najbardziej O P rzeczą, którą możemy sobie skraftować, jest tak zwany spas. Do skraftowania go potrzebujemy zaledwie sześć części mechanicznych. Średnio z jednego auta wypadają dwie takie części, także naprawdę znalezienie ich nie zajmie wam dużo czasu. Pamiętajcie, żeby najpierw obijać opony samochodu, a dopiero później niszczyć go w całości. Dzięki temu uzyskacie jeszcze więcej części. Dodatkowo potrzebujemy do tego oczywiście niebieskiej strzelby prowizorycznej, z której to właśnie sobie skraftujemy naszego spaza. Czyli tak naprawdę im szybciej uda wam się taką pompę skraftować, tym macie większą szansę na pokonanie swojego oponenta, bo jest to moim zdaniem najlepsza pompa w tym sezonie. A jeśli chcecie mieć ją od razu, to polećcie na tartak, bowiem N P C, który się na niej znajduje, posiada właśnie taką pompę. Jedyną rzeczą, którą trzeba wykonać, aby ją zdobyć, to wygranie z nim pojedynku, czyli po prostu zabicie go. Natomiast inny sposób wyboru miejscówki to taki, w którym najlepiej by było, abyście latali na takie miejsca, gdzie latać będzie dużo osób. Mam na myśli na przykład iglice lub inne nowe miejscówki, które zostały dodane w tym sezonie. Możecie oczywiście latać również na tak zwane hot dropy, czyli miejscówki będące na początku trasy busa. Gdy będziecie latać na takiego typu miejsca, to po pierwsze będziecie mniej panikować, bo wszędzie koło was będą znajdować się jacyś oponenci, a po drugie nauczycie się mądrzej grać. Mówiąc mądrze, mam na myśli tak, aby po prostu nie ginąć, dodatkowo zyskacie także pewności siebie i będzie dużo łatwiej wam się grało. Jak jesteśmy już przy pewności siebie, to powiem wam teraz, jak wykorzystać ją na konkretnym przykładzie. A więc kiedy dojeżdża was wasz przeciwnik i już jesteście pewni siebie, to nie powinniście turtlować się w boksie. Siedząc w boksie jesteście na przegranej pozycji, ponieważ się bronicie przed waszym przeciwnikiem. Dodatkowo bardziej się wtedy stresujecie i przez to jest większa szansa, że padniecie. Powinniście w takiej sytuacji wyjść ze swojego boksa i przycisnąć swojego rywala do takiego stopnia, aby to on się schował w boksie, i to on wiedział, że już niedługo będzie musiał zmykać do lobby, bo to wy, podmieniając wtedy jego ścianę, łatwo zmieciecie go z planszy. Przejdźmy teraz do kolejnego sposobu. Szósty sezon rozdziału drugiego jest bez dwóch zdań sezonem na blisko, czyli takim, gdzie ze swoimi przeciwnikami musimy się bić na bliskim dystansie. Nie ma w nim nawet żadnej snajperki. Jak wiecie, teraz w grze znajduje się wiele broni, które są masakrycznie niecelne. Nie mają one nawet pierwszego strzału. Osobiście nie polecam wam nimi grać, bo raczej nie obijecie nimi zbyt dobrze waszych przeciwników. Raczej zalecałbym znalezienie zwykłej emki, którą będziecie mogli zdziałać już dużo więcej. Przez to, że ten sezon jest sezonem stricte na blisko, musicie bardzo dobrze poćwiczyć wasze budowanie oraz edycję. I nie chodzi mi tutaj o to, abyście nagle robili jakieś niebywałe retake'i czy też triple rampy, ale musicie poćwiczyć szybkie edycje oraz odpowiednie pikowanie. Czyli przykładowo idziecie sobie z waszymi kolegami na kreatywny i raz to wy, raz oni edytujecie ścianę i staracie się obyć waszego przeciwnika, czyli wykonujecie tak zwane right piki. Następna porada tyczy się tego, abyście nie robili sobie dużych przerw od grania, to znaczy jeśli możecie. Lub na przykład zamiast grać zwykłe pary lub solo, poszli na kreatywny i nauczyli się czegoś nowego lub też po prostu poćwiczyli. Mówię o tym sposobie dlatego, bo naprawdę często zdarza mi się słyszeć od różnych ludzi, że dawno nie grali i przez to są tragiczni, tym samym usprawiedliwiając to, że ich zabijam. Także jeśli znajdziecie sobie czas, aby nawet na chwilę pójść sobie na kreatywny i będziecie to robić w miarę regularnie, to będziecie osiągać lepsze wyniki w meczach i zwiększycie swoje umiejętności. Najlepiej moim zdaniem ćwiczyć na mapkach typu freebuild, czy też po prostu z kolegami na B H E. Kolejny sposób to oglądanie prosów. Oglądając pro playerów będziecie się uczyć grać tak jak oni. Co za tym idzie, będziecie pro. No może nie od razu, ale na pewno będziecie wiedzieli, jak zachować się lepiej w danej sytuacji. Dodatkowo nauczycie się nowych trików, których nigdy dotąd nie stosowaliście. Dzięki temu na pewno zaskoczycie swoich rywali czymś nowym, z czym trudno będzie im sobie poradzić. Z dnia na dzień staniecie się też pewniejsi, bo będziecie czuli się pro, ale ten temat poruszyłem już w wcześniejszym sposobie. Ostatni sposób dotyczy tego, abyście się na siebie nie denerwowali i nie poddawali, kiedy padniecie. Nie rzucajcie wtedy kubkiem, padem, klawiaturą, bo po pierwsze szkoda okna i nie ma sensu kupowania nowej klawki, bo przecież ta, którą macie teraz, była niedawno kupiona. Jak padniecie, to nic się tak naprawdę nie stanie. Zawsze najlepiej wtedy wejść na tryb powtórki i zobaczyć, co w danej sytuacji zrobiło się źle. Wyciąganie wniosków to moim zdaniem naprawdę wielki klucz do sukcesu i robią to nawet najwięksi pro playerzy. Następnym razem będziecie wiedzieli, co zrobiliście źle i to wy pokonacie swojego oponenta, a nie on was. To byłyby już wszystkie sposoby na dziś. Mam nadzieję, że film się wam spodobał i docenicie go łapką w górę. Pamiętajcie również o subskrypcji, bo naprawdę mega mnie to motywuje do dalszej działalności. Jak dotrwaliście do końca, napiszcie w komentarzu hashtag sezon szósty, a ja przypnę wam serduszko. Ja będę już leciał, widzimy się w kolejnym filmie, do usłyszenia i cześć!